Jesteśmy w fabryce traktorów Ursus. Towarzysz Pęczyński przez trzy kwartały na swym stanowisku utrzymał zaszczytny proporzec najlepszego szlifierza. Na jeden kwartał musiał go odstąpić towarzyszowi Motylewskiemu, przodującemu kolesowcowi. Bronisława Górzyńska jest najlepsza w najlepszej brygadzie zakładów. Kazimierz Żychliński przewrócił kalendarz do góry nogami. Wykonał już podwójne zadanie planu sześcioletniego. W tym roku ukończy je po raz trzeci. Zygmunt Kopczyński przoduje na taśmie montażowej. Takich ludzi ma Ursus. Tacy ludzie podjęli ku czci zjazdu partii walkę o jak najlepsze zaopatrzenie wsi polskiej w traktory. piątego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku wyszedł z Ursusa traktor z kolejnym numerem dwadzieścia pięć tysięcy.